Naturalny pierwszy normalnie będę używał kierunkowskazu.
Tak, dowód na to, że kierowcy B M W też czasem używają kierunkowskazu. Poczekaj, gitara.
Bo nowy samochód.
Smarujemy opony preparatem do driftu.
Prosto z Rosji. Jeszcze nie wiemy, czy trzeba to wypić, czy zaaplikować na drogę, czy na opony. Będziemy próbować wszystkiego. Jak to tłuste. Brzeg na wale najprawdopodobniej. No i tutaj szpera by dała radę właśnie. Ładnie, ale musiał to dohamować. Ręczny jest potrzebny. Zakręt śmierci. <laughs> Dla bębki. Ja mam linę w bagażniku, jakby się skończyła, to już... Bez szpery nie ma kontroli nad tym szrotem człowieka. Jedno koło tylko kręci, a drugie stoi w miejscu. Tutaj na przykład w tym miejscu tylko prawe koło ci kręci, lewe stoi w miejscu, nie? No to taki drift jak...
Właśnie.